Cześć, z tej strony Dawid, albo Nintendo Family, jak kto woli. I dzisiaj znowu gramy sobie w Survivala na Minecrafcie. O właśnie, zapomniałem, że z tych krzaczków patyki lecą. W sumie niepotrzebnie robiłem. Jestem ciekawy, czy wam się spodobał film poprzedni. Nie wiem, bo nagrywam to od razu. I po prostu, no wiecie, inaczej to widzicie niż ja. Ale ładnie, tam zamieszkamy. Tak, tam zamieszkamy. Oj, tak. O, tu jest ten... Jak to się nazywa? Bo zapomniałem. Coarse dirt? Nie. Coarse dirt, dobrze mówię. Wiesz co, wejdę na drzewo, żeby mi nic nie zabiło. Czemu ja taka bezkrę mam siekierę? Okej. Bierzemy piecyk. Przepalimy sobie mięsko, żebym nie umarł z głodu. Albo po prostu, żebym mógł szybko biegać. Przepalamy. Ściemniło się, więc trochę podjaśnię, żeby... Dobrze, przepraszam. Dobra, to się wytnie. Wracając, to podjaśnię trochę, żebyście lepiej widzieli w nocy. Okej. I szybko wrzucamy chickena, jeszcze się podpali. Ale mi zlagował dźwięk. Zdążysz? Zdążysz. Nie ma więcej mięska. Zbieramy piesek i lecimy dalej. Tam do tego ładnego miejsca polecę. Żeby mnie... O Jezu. A dobra, pająki pozabijam, bo z pająków mogę mieć sieci, a z sieci mogę mieć wędki. Akurat wędki bardzo lubię. Miałem jeszcze inny kanał kiedyś. O Jezus. To się źle skończy. To się bardzo źle skończy. I zawsze kończyłem odcinek wędkując. Generalnie zawsze kończyłem grę wędkując. Tak miałem. A to taka historyjka. Przy okazji widzę w ekranie, że chyba okej widzicie. Nie gania mnie. Z takim podświetleniem, tylko że zgubiłem to piękne miejsce.
Dobra, przebiegnę dookoła, może znajdę. O nie, te husky, czy jak oni tam są. Creeper, tylko nie to. Dajcie znać, bo jestem ciekawy, czego bardziej nie lubicie, creeperów czy szkieletów. Nie wiem, co jest szczerze gorsze. Szkielety to mają takiego aima, że cię zawsze trafią, ale z drugiej strony kocham to, gdy creeper jest w twoim domu i... O! Dzień dobry! Creeper jest w twoim domu i podpali i ten wybuchnie ci pół chaty. To jest piękne. Okej. Cieszę się, że trafiłem na wioskę. Sorry, wieśniak, muszę... O, jeszcze zielone łóżko. Dobra. Muszę znaleźć to miejsce na oazę. A wiesz co? Nie będę ci zabierał tego łóżka. Oj, tak. A gdzie jest moja łopata? Tu. Ale fajnie to wygląda, jak mam tą mapę. I kopię razem z mapą. O, bibliotekarz. Co masz? Oczywiście nie pokażesz. Okej. Jeszcze raz na górę wejdę i zobaczę to miejsce, które mi się podobało, ale to zaraz. Oj tak, biblioteczki. Oj tak. Jak są biblioteczki, to są też książeczki. Zawsze, powiem tak, szczerze, jak ja gram w, chciałem powiedzieć Fortnite'a. Zawsze jak gram w Minecrafta, to pierwsze, najważniejsze, co trzeba zrobić, moją opinią oczywiście, nie musicie mieć takiego samego zdania, ale pierwsze, co ja robię, to jak najszybsze zdobycie krów, farmy krów i farmy trzciny. Bo jak najszybciej chcę mieć 30 level enchantu. Bo enchant dużo daje, nie możemy się oszukiwać, enchant dużo daje. Okej. Dlatego nie potrzebuję. Oj, zielony barwnik. A tego nie będę wyrzucał. Wywalę cobblestone. Super. Mam zielony barwnik. Coś się stało? Dobra, już mam dobrą miniaturkę. O, zielony dywanek. Tak też nie będzie, od razu mówię, i aktualnie... No dobra, wezmę to. Nie będzie takich, wiecie, w cudzysłowie, profesjonalnych filmów z tego survivalu, bo tu się bawię dobrze. I chcę sobie z wami się pobawić w taki sposób. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i ten, bo też tak nie lubię takich nudnych, drętwych filmów, gdzie starasz się być poważnym.
Niepotrzebne to nikomu. Okej. Tak, teraz szybko ten. Golemix. Panie golemie, muszę cię zabić. Tylko żeby mnie nie zabił, bo będzie śmiesznie. Okej. Zawsze wolę się podbudować. Wiem, że 3 kratki wystarczą, ale kiedyś się podbudowałem na 3 kratki i mnie zabił. Nie wiem jak. Okej. Zweryfikujemy, ile nam dropnie, a nie chcę flowerów. Trzy sztabki, okej. Coś jest... Aha, dobra. Oj, dużo trzciny, oj tak. Wiem, że nie zebrałem, spokojnie, wiem o tym. Dobra, już wywalę ten barwnik. Wezmę trzcinę. Pamiętajcie, jak chcecie szybko progresować, to trzcina jest bardzo ważna. Im więcej macie trzciny na początku rozgrywki, tym moim zdaniem lepiej. Zawsze z trzciną miałem problem. Okay, ten będzie tak dłuższy ten odcinek, myślę. Jeszcze chcę wbiec na tą dużą górę i poszukać tego miejsca. Już jest 7:35. Mam tego kurczaka, dobra. Już się bałem, że nie mam. Oj, tak, więcej trzciny. Szczerze, poszczęściło mi się na tym seedzie. Szczerze przyrzekam, wygenerowałem świat i dosłownie jak go wygenerowałem, to pierwsze co to włączyłem nagrywanie. Tam postałem, dobra, z 10 sekund zanim włączyłem. Ale w sumie ładny seed, naprawdę. Szybko wioska, taka ładna messa. O, chyba... Nie, dobra, tu jest wioska. To też, żebym jej nie zgubił, nie? 14 trzciny, okej. Szybko biegniemy na górę. I przebiegniemy się po tej górze. Chyba w ogóle tu też zamieszkam na tej górze, myślę. Też to będzie trzeba jakąś dżunglę blisko ogarnąć, ale chyba było, więc to nie problem. Po drzewa, rzecz jasna. A tu sobie takie schody zrobię. To jest improwizacja na najwyższym poziomie. Dobra, to za długo potrwa. Serio spadłem. Wiem, że może wam to się tak trochę lipnie oglądać, ale ja tam specem w Minecrafta nie jestem. W sumie w żadną grę nie jestem, ale okej. Nieistotne. To szukamy. A to nie było w ogóle to miejsce?
To jest wioska, tak? Tak, tylko też pytanie, bo są to takie dwie duże góry. Nie wiem, z której strony wszedłem na tą górę. A, to jest chyba tam. Tak. Nie. Dobra, to tam zamieszkam obok wioski po prostu. Zresztą na razie mam wioskę, to i tak git. Tylko też nie mam keep inventory, więc muszę uważać, bo zawsze przyznam, szczerze, zawsze włączałem keep inventory na tych. O, się bałem, że spadnę źle. Na tych światach, bo po prostu często ginąłem. A tak ogólnie to teraz już gram bez, bo to. Dobra. Zakończymy w wiosce sobie. O, jeszcze więcej słomy, okej. Okej, no to co? Dziękuję wam za dzisiejszą obecność i do następnego razu. Cześć.